Peso trzydzieści.
Co?
Czyli olej najtańszy tutaj mamy za trzydzieści sześć peso. Kurczak sto dwadzieścia sześć peso za kilo.
Pomidorem.
No.
Dobrze, wyszliśmy z domu. Wczoraj poszliśmy spać, czy on poszedł spać około dwudziestej trzydzieści. My troszkę dłużej, dwudziestej drugiej, bo zasnąć nie mogliśmy. No, ale mamy teraz godzinę dziewiątą, zaraz sprawdzę jeszcze. Bo zjedliśmy sobie śniadanie, dziewiąta siedemnaście. Zjedliśmy sobie z nim śniadanie, pogadaliśmy trochę. I lecimy na miasto. Mówi, że nic tu nie ma do zwiedzania, bo to Playa del Carmen, a nie nic ciekawego.
Tak po prostu, żeby sobie połazić i popatrzeć, co tutaj jest.
<laughs> Tak, bo on pracuje teraz do osiemnastej. W sensie takim, że gra w pokera. Gra na ośmiu stanowiskach naraz. Mówi, że za jedną grę ma dolara. Więc nie wiem, jak to tam, jak w to gra. Ale mówi, że dziennie, że dziennie, nie, że potrafi osiemset zrobić, nie? Ale to nie wiem, czy dziennie, czy kiedy w sumie. Że jak zrobi osiemset, to ma osiemset dolców. Czy to jest...
Tak, to był taki przykład, ale nie wiem, czy tak robi, czy nie.
Nie, no dziennie to by było bardzo dużo. Może w miesiącu? Nie wiem, może się osiemset wygranych musi mieć. Tak czy tak gra na ośmiu e, stanowiskach naraz, na dwóch komputerach. No, a my was witamy i idziemy dzisiaj połazić po Playa del Carmen. Tak więc do zobaczenia w świecie. Mamy czas do wieczora, więc mamy bardzo dużo czasu. I spaliśmy na rozkładanej, nierozkładanej kanapie. We dwójkę i mówi, że nigdy nie widział, żeby ktoś spał w taki sposób. Jeszcze wam dopowiemy, że on teraz trzy lata mieszka w Meksyku. Przedtem mieszkał w Kambodży. W Kambodży, bo się wczoraj śmialiśmy, bo dał nam kambuczy do napicia się. Czyli takiego chińskiego grzybka, który się fermentuje i to jest taki napój lekko gazowany z bardzo małą ilością alkoholu, typu tam pół procent, może nie nawet. Opowiadał, jak, bo on lubi bardzo Polaków, ale opowiadał też o tym, że e, Białorusinów wszyscy mieszka, mieszają z Rosjanami. Że myślą, że to są Rosjanie. dziesięć lat temu uciekł ze swojego kraju.
I nigdy więcej tam nie wrócił. I tak samo mówił, że jego rodzice, ojciec się przygotowywał, żeby uciec z Białorusi do Polski. I też mówił, że bardzo dużo jego znajomych mieszka w Warszawie, w Polsce. Że uciekali po prostu z Białorusi, bo tam jest syf. Władza jest strasznie kiepska i żyć normalnie nie można. Ale mówi, że nigdy więcej jego noga nie postanie w Białorusi. I nie mylcie Białorusi z Rosją.
Me importa poco lo que cuenten los sabios, mientras mi boca desemboque entre tus labios, mientras las yemas de mis dedos tengan callos por hacerte el amor desde enero a principios de mayo.
No te quedes inmóvil al borde del camino.
Dobrze, to najpierw szukamy jakiegoś miejsca, żeby coś zjeść. Zjedliśmy co prawda rano po kanapeczce, bo nam zrobił nasz host. I bardzo dobra była. Z Filadelfią, serkiem, bananem, e, jeżynami i miodem. Taka na słodko. No, ale teraz wypada coś zjeść treściwego. <laughs> Mamy takie takosy, dwie dyszki za jednego. Można sobie nakładać składników ile się chce. Więc spoko.
Wydaje się fajne miejsce.
A Ania ma takie.
Co, ostry tamten?
Nie, nie, nie próbowałem jeszcze.
Czy nie?
Z awokado i pomidorem. No i jak widzieliście, byliśmy na takosach. dwadzieścia peso jeden tacos.
To taka przeciętna cena tutaj.
Nie niska, nie wysoka, normalna.
Normalna po prostu.
Ale powiemy wam, że to były chyba najlepsze tacosy, jakie jedliśmy tutaj. Fajnie było to, że można było te dodatki nakładać. Pikantną salsę mieli bardzo pikantną, co mi się podobało, bo się najadłem, teraz mi jeszcze cała buzia. Eee, nie, no ogólnie bardzo dobre i powiedzieliśmy im, że to najlepszy tacos, jakie tutaj jedliśmy, bardzo się ucieszyli. Jeszcze na koniec powiedziałem, że pikantny, idealny po prostu. I też się ucieszyli jeszcze bardziej. No, więc spoko. Najedzeni, żołądki pełne i dalej w drogę. Idziemy teraz do centrum. Kupiliśmy sobie jeszcze w aptece taki dezodorant do butów, bo troszkę wydaje nam się, że od tego, że zmokły, nie mieliśmy gdzie ich wyprać. Taką stęchlizną troszkę dają, a nie mamy teraz możliwości uprania butów. Przy... Idziemy? Przy pierwszej możliwej okazji upierzemy te buty, ale kupiliśmy sobie ten dezodorant. Znaczy dezodorant. To nie dezodorant, to talk do butów. E, no, myślę, że będzie spoko. Albo może przez to, że kupiliśmy sobie skarpetki takie stąd, które kosztowały tam grosze jakieś. I może one są plastikowe, nie wiem. No i idziemy tam, gdzie ludzi więcej, do centrum. A później na plażę skoczymy, może zobaczymy.
No congeles el júbilo. No quieras con desgana.
No te salves.
Viví naciendo con la herida, con sueños de alquitrán sobre barrotes entre calles y avenidas. Y odio las palabras teñidas, los mensajes sin respuesta y el dolor que está detrás de mis costillas. Siento que el polvo es el fiel amante del viento para no sentir marchito y solitario lo que está aquí dentro. Pero como un fiel partidario de lo siento, quiero ser un ruiseñor y quedarme en tus aposentos. Soy un escritor solo en el mundo. Tengo recuerdos resumidos en segundos. Tengo un nosotros que ha pisado el inframundo y calcinado ha sido parte de un te quiero aún. Parte de mi vida está olvidada siempre. Tiendo a tomar la decisión equivocada, entonces quiero mojar mis versos contigo en la almohada y amordazar la conciencia y refugiarme en tu mirada.
Ej, fajne to tutaj, bo jesteśmy teraz na takim pas- deptaku, pasażu przez sam środek.
Deptaku.
Eee, Playa del Carmen. I tam jakiś Batman stoi, no i tutaj dużo sprzedają, ale ceny mają w dolcach i w peso, ale jest i w, z kosmosu, tak, to prawda, że jest, jest drogo jak diabli tutaj.
Kosmosu.
Aż dziwne, że... Może nie dziwne, bo dużo turystów, ale takie ceny, że to się w głowie nie mieści. Za jakąś bransoletkę, takie nitka po prostu, sznurek opleciony nitką dookoła, to kosztowało pięć dolców. No, więc bez przesady. <laughs> Ja wiem, że to normalne w takich miejscach, ale, ale dla nas drogo. No i tutaj jest tak bardziej, nie wiem, europejsko, cywilizowanie, nie wiem. Może jak w Stanach, ale nie byłem w Stanach, więc nie wiem, po prostu tak europejsko bardziej. Jak w jakimś Zakopanem czy gdzieś indziej. Taki deptak nam się skojarzył. O, koleś ma znowu małpę. No i też jak łazimy tutaj po tej głównej ulicy, co jakiś czas ktoś nas zaczepia, czy nie chcemy jakichś narkotyków kupić. Więc w tym turystycznym miejscu jest tutaj tego trochę. Eee, sprzedają. No i też ogólnie ludzie zaczepiają, żeby na jakąś wycieczkę, czy coś takiego, czy do restauracji. No ale to chyba normalne. Jeszcze chcieliśmy o tym wspomnieć, jak to tu wygląda. O, tatuaż można sobie na ulicy zrobić. Udało się, polataliśmy trochę U F O. Chociaż mieliśmy sytuację dosyć niepokojącą, bo w czasie lotu nad wodą wyłączył nam się, chyba to była wina telefonu i wyświetlił się, że się przegrzewa.
Nad wodą.
Przestraszyłem się, bo myślałem, że to U F O się przegrzewa, ale po chwili próby udało się, żeby odzyskało podgląd, bo się wyłączył telefon całkowicie, na czarny ekran. Odpaliłem podgląd i na szczęście stał tam, gdzie go pilotowałem, gdzie został.
Więc dobrze, bo się przestraszyłem, że, że zaraz gdzieś do wody wpadnie. Jak się przegrzeje, to się wyłączy i spadnie na dół. Więc dobrze wyszło, a jest gorąco, więc nie dziwota. No i szukamy jeszcze pocztówek, bo zbieramy. Kupiliśmy tak samo na Chichen Itza dla patronów. Tutaj chcemy też kupić, chociaż nie wiem, czy tu kupimy, czy gdzieś indziej, bo tu są strasznie niebotyczne ceny. Cztery razy więcej kosztuje pocztówka niż normalnie gdzieś indziej. No trochę dużo naszym zdaniem, a wcale nie są jakieś super te pocztówki.
Więc zbieramy dla was pocztówki.
Tak, zbieramy pocztówki dla patronów i jak zbierzemy e, parę, tyle ile mamy patronów, to wyślemy wam z Meksyku pocztówki. Nic nie jedzie, nic nie jedzie, można przechodzić. No i łazimy w sumie, łazimy. Ogólnie rzecz biorąc, to nie ma tu za dużo do pokazywania. Chociaż my zrobiliśmy już jakieś jedenaście dwanaście kilometrów, tak pokazuje telefon. Aplikacja z telefonu, a jeszcze idziemy kawał drogi teraz. Ale nie ma za dużo tutaj do pokazywania. O, teraz wam pokażę takie owoce, patrzcie. Takie ostre, z kolcami. Może owoce jakiegoś kaktusa czy coś takiego. No Playa del Carmen tutaj to imprezka i plaża. I tyle. Ciekawego do zwiedzania też nic nie ma.
Zobaczcie, tutaj popularne jest to, że są takie budki oddzielne z lodami. I te budki często są, nie wiem, na przykład w supermarkecie wielkim albo po prostu tak na ulicy przy plaży, sama budka z samymi lodami.
Jeszcze my nie jadamy w takich miejscach, ale teraz jak przychodziliśmy, to zaciekawiło nas, jakie tu są ceny. Więc pójdziemy i zabierzemy was, jakie są ceny w Playa del Carmen w McDonaldzie. Albo w Meksyku w McDonaldzie. Proszę.
Zimno jak diabli. Nie wiem, co jest co, co jest w Polsce, co nie. Tam widzę tylko habanero burger, więc pewnie dobry. O tam. sto sześćdziesiąt peso. Jest to sto sześćdziesiąt peso, to tyle. Tam są tańsze burgerki, trochę za tą głową tego pana. Taki zestaw dla dziecka, czyli... Dobra, i mykamy stąd. Wychodź, Aniu. No, Więc klima bardzo mocno funkcjonowała, ale czy tanio? No nie wiem. A my idziemy teraz tu. Tam. No do tego supermarketu, po prostu.
Znów, będąc przy okazji w sklepie, pokażę wam przykładowe cen, ceny niektórych produktów. Pierwszą rzecz, którą mamy, to maszynki dwie sztuki, które by kosztowały czterdzieści trzy peso. Bagietki szesnaście peso. Takie bardziej wypasione bagietki dziewięć pięćdziesiąt. A Bartek nakłada takie buły, czyli najbardziej podstawowe, które są droższe niż zazwyczaj. Kosztują dwa peso. Najtaniej jak nam się udawało znaleźć, o nie, nie, jednak nie. Tylko że te są trochę mniejsze, kosztują peso trzydzieści. A te, co ostatnio kupowaliśmy, kosztowały peso siedemdziesiąt. Ale one były tej wielkości. Tak to tu wygląda z pieczywem. Inne pieczywo jest dużo droższe. W Meksyku nie znajdziecie za bardzo takich bułeczek na słono. Praktycznie wszystko jest na słodko. Ale wybór jest ogromny. I tutaj na przykład przeciętne ceny za te słodkości to siedem peso, sześć pięćdziesiąt. Tutaj tak samo mamy sześć pięćdziesiąt. Czyli mnóstwo różnych rodzajów do wyboru, do koloru. A, na przykład taki chleb troszkę bardziej podobny do naszego, czterdzieści dwa dziewięćdziesiąt. Ale on i tak bardziej troszkę przypomina taki tostowy chleb. No i jest dużo droższy od takich bułeczek, które my kupujemy. Ale zobaczcie, tych słodkości jest od groma. No tyle to jeszcze nie widzieliśmy. I bardzo dobre mają te rzeczy, to trzeba przyznać. Bacardi jeden siedemdziesiąt pięć litra, trzysta dziewięćdziesiąt pięć pesos. Bartek znalazł chyba nasz gaz, ale my kupiliśmy bardzo tanio gaz ostatnio.
sześćdziesiąt peso.
I najtaniej jak to udało nam się znaleźć w takim małym sklepiku czterdzieści pięć.
Za dwieście siedemdziesiąt gramów.
Aha, ten jest większy? Nie, nie. Czyli to też znak dla nas, że można kupić w razie czego w takim sklepie na przykład gaz. Robią też tutaj takie śmieszne promocje czasem, na przykład Napój plus chipsy albo napój plus bidon. I te paczuszki, czyli napój dwa razy po dwa i pół litra. Tu tak samo plus bidon albo chipsy kosztuje trzydzieści dwa peso. Soczewicę mają tutaj, ale widziałam tylko taką zieloną. trzydzieści sześć peso. Ciecierzyca dwadzieścia sześć peso. To są paczki po pół kilo. Czarna fasola, ale tutaj mamy dziewięćset gram, trzydzieści dziewięć peso. Tutaj chyba jedna z niższych cen, w sensie na tym regale, czterdzieści, czterdzieści dziewięćdziesiąt za osiemset pięćdziesiąt mililitrów, ale Bartek mówi, że znalazł coś tańszego.
trzydzieści sześć peso.
Czyli olej najtańszy tutaj mamy za trzydzieści sześć peso. Pokażemy wam najbardziej popularne chyba mięso w Polsce, czyli kurczak. sto dwadzieścia sześć peso za kilo. Piersi z kurczaka. Kawa siedemdziesiąt osiem peso, sto siedemdziesiąt gram. Taka zwykła Nescafe.
Dobrze, więc dziękujemy wam za dzisiaj. Trzymajcie się i do zobaczenia. Fajnie, że byliście. I do zobaczenia w następnym odcinku. Albo w środę o dziesiątej, albo w niedzielę o dziesiątej. A my wracamy kolektywo do naszego hosta. Jeszcze wam opowiemy jedną rzecz, mianowicie tutaj mieszka nasz host. Tu. Tam na górze, na którymś piętrze. I czekamy. Jak przybyliśmy tutaj, to napisał, że zapomniał nam powiedzieć, ale pojechał sobie gdzieś i mamy dwie godziny na niego poczekać. Już godzina minęła. Gorąco, widzicie, jaki spocony jestem. No i czekamy, <laughs> siedzimy na chodniku, bo do-, zdążyliśmy z nim się skontaktować i skończył nam się internet. Więc siedzimy tutaj, żeby nas zauważył, jak przyjedzie.
Jeszcze mieliśmy, mamy dwa dni, ale jak będziemy teraz w Cancun, to sobie wykupimy po prostu.
Tak, internet, no, dokładnie.
Buenas noches.
Buenas noches.
¿Está bien?
Kupul y María Fátima Lizelena.
Okej. Okay. Io Bartek.
Sí.
Bartek, sì.
¿Y tú? <laughs> No.
Concieles el júbilo. No quieras condenar. No te salves ahora. No te salves.
Viví naciendo con la herida, con sueños de alquitrán sobre barrotes entre calles y avenidas. Y odio las palabras teñidas, los mensajes sin respuesta y el dolor que está detrás de mis costillas. Siento que el polvo es el fiel amante del viento para no sentir marchito y solitario lo que está aquí dentro. Pero como un fiel partidario de lo siento, quiero ser un ruiseñor y quedarme en tus aposentos. Soy un escritor solo en el mundo. Tengo recuerdos resumidos en segundos. Tengo un nosotros que ha pisado el inframundo y calcinado ha sido parte de un te quiero vagabundo. Parte de mi vida está olvidada siempre. Tiendo a tomar la decisión equivocada, entonces quiero mojar mis versos contigo en la almohada y amordazar la conciencia y refugiarme en tu mirada. Y es que